Tak, kochani, dzisiaj mamy sobotę, dzień gospodarczy. Zaczął się bardzo dobrze. Rano byłem zrobić przegląd w kaczuszce i przeszła ten przegląd elegancko, także bierzemy się za klamoty. O, tu widzicie, jakieś przedłużacze trzeba ponaprawiać, bo już przerywają i to jest bardzo takie denerwujące. No i moją wierną taczuszkę trzeba naprawić, która już powinna z piętnaście lat temu być na złomie, ale jeszcze majster ją trochę odratował i tak służy. O, widzicie, powyrabiały się już te yy, otwory na, na ośkę. Ośka też już trochę nadkruszona z upływem czasu, zaraz się przetnie, widzicie jaka poprzecinana. Kółko też, takie dospawywałem, yy, no, podkładki grubsze, ale też wszystko wyrobione. Także nic, dzisiaj sobie porobimy dzień gospodarczy, ponaprawiamy wszystko przy domu. Od razu trzeba przygotować na jakieś palenie, drewna se nawieźć, piec sprawdzić, bo to już zaraz się zacznie sezon tutaj grzewczy. Także ja wam życzę miłego weekendu. Trzymajcie się. Ciepło.